No i następny odcinek związany z CUDą. Tym razem rzecz będzie o pamięci zunifikowanej, czyli o Unified Memory. W jednym z poprzednich odcinków ja Wam mówiłem, o co chodzi, rysując taki schemat, który pokazywał, gdzie mogłem dokonać transferów większych niż sam RAM karty graficznej. Przyjrzyjmy się w takim razie tej karcie, którą tutaj posiadam. No ta karta, nawet jeszcze może do lesa to wyprowadzę. No powiedzmy, że ma tak gdzieś w okolicach, wiadomo, to jest troszkę mniej w tej chwili to, co jest wyświetlane, dlatego że ja na tej karcie równocześnie nagrywam ten film, ale ta karta ma cztery gigabajty pamięci, więc e, pracę do wielkości czterech gigabajtów pamięci będę mógł bardzo łatwo na tej karcie uruchomić za pomocą środków, które poznaliście już wcześniej, czyli pamięci przybitej, być może nawet nie pamięci przybitej, tylko tej page'owalnej i swapowalnej, chociaż jak sami widzieliście, to się nie opłaca, jeśli chodzi o mm, wydajność. Będziecie mogli podzielić na strumienie, co było wcześniej pokazywane. A dzisiaj przyjrzyjmy się temu, co jest nazywane Unified Memory. Dlaczego to jest fajne, dlaczego to jest ważne, dlaczego warto to poznać? Dlatego, że będę mógł przekroczyć, jeśli chodzi o wielkość prac, objętością tychże prac, bardzo mocno to, co oferuje karta. Nawet jeżeli karta będzie zaawansowana, patrz, droga, e, i na przykład będzie miała dwadzieścia cztery gigabajty pamięci, ja na razie mówię może o takich kartach, które są konsumenckie. Oczywiście konsument musi mieć już troszkę bardziej zasobny portfel, ale jeszcze są dostępne w, w sensie konsumenckim. No to w ramach tych środków, które poznaliście wcześniej, nie będziecie w stanie prac większych niż te dwadzieścia cztery gigabajty wykonać. A Unified Memory pozwoli na takie operacje, dokonując automatycznych transferów pomiędzy pamięcią podstawową hosta a pamięcią karty. Na początek program, który jest taką linią bazową, baseline'em albo linią odniesienia dla naszych rozważań akurat w tym odcinku. To jest stosunkowo prosty program. Ja zrobiłem tylko stosunkowo dużo danych w tym, w tym programie. E, tutaj kernel będzie przetwarzał aż trzydzieści dwa megabajty elementów. Aż trzydzieści dwa megabajty elementów. Zaraz przyjrzymy się, jakie to będą elementy. E, sam kernel naprawdę jest totalnym fejkiem. Znaczy, jasne, on coś tam liczy, To znaczy liczy tutaj dokładnie odległość kartezjańską, plus do tego później z tej odległości kartezjańskiej, o ile tutaj nie, przepraszam, dobrze, odległość kartezjańską liczy. Później jeszcze z tej odległości kartezjańskiej tam nawet chyba, no nawet nie wprowadziłem, ale mógłbym policzyć sinus. Ale słuchajcie, tak naprawdę ten kernel nie jest ważny, <laughs> nie ukrywam. Ten kernel tylko powstał po to, żeby sprowokować konieczność transferów pamięciowych, więc on coś tutaj robi, <laughs> jak to się mówiło w dowcipie, nie wnikaj, tak? E, robi to dobrze w każdym bądź razie, czyli wylicza odległość kartezjańską od e, współrzędnych zero zero e, dla, dla danych, które są w tym, w tym, do tego kernela przekazane. Zwróćcie też uwagę na ważną rzecz, i to nie jest jakiś fake albo rzecz, która nie jest zamierzona, że ja przekazuję współrzędne X i współrzędne Y w oddzielnych kontenerach. Ja będę na tym się jeszcze skupiał, jeśli chodzi o wydajność pamięciową tego typu obliczeń, ale powiem już Wam teraz, że jeżeli masz do wyboru przesyłać na przykład tablicę struktur, a strukturę, która ma w środku tablicy, to to drugie jest lepsze, jest wydajniejsze, czyli taki świat, w którym mamy dane rozpłaszczone, jest o wiele bardziej strawny dla, dla CUDY, do obliczeń. Dobrze, ale wróćmy do naszego programu. Słuchajcie, początek to taka zwrotka jak w muzyce popowej, refren, czyli tu się niewiele zmieniło w stosunku do tego, co ja wcześniej to robiłem, robiłem w programach. Czyli liczę sobie ilość bloków, ilość elementów, jeśli chodzi o wielkość pamięci, elementy podane wcześniej jako length, czyli długość. No i zaczynam zabawę. Na początek mierzę sobie czas, tak, ustawiam sobie czas dla C P U. No, tu taką sztuczkę od razu użyłem, żebyście wiedzieli, że można. Zadeklarowałem sobie w jednej linii um, współrzędne dokładnie wskaźniki na dane x, y, distance i sign i zrobiłem to w jednej linii. Zwróćcie tylko uwagę, że za każdym razem trzeba podawać tutaj gwiazdkę, to już jest składnia języka C bądź C plus plus. Jeśli bym zrobił tylko przecinek i samo H Y wpisał, to wtedy miałbym dane H Y typu data type bez gwiazdki, więc trzeba pamiętać o tym. Następna rzecz, linia czterdziesta czwarta, przypisałem im wszystkim null P T R. To jest po to, żeby można było, e, później te dane zainicjalizować. Użyłem, słuchajcie, teraz wywołania, już oczywiście CUDA check error, jak nauczyliśmy się obsługiwać błędy, to już powinniśmy to robić. Użyłem wywołania CUDA host alloc. Wcześniej pokazywano, pokazywałem CUDA malloc host, ale jest również wywołanie CUDA host alloc. Ono jest troszeczkę nowsze i daje możliwości podawania takich ciekawych flag. Na przykład ja zadecydowałem tutaj, podając tę flagę, że dane typu X będą zapisywalne raczej dla hosta i będą raczej czytalne dla karty. Uwaga, zwróćcie uwagę, że używam słowa raczej. To oznacza, że po prostu będą wydajniejsze dane czyta-, czytania dla karty i będą wydajniejsze pisania do akurat tego, e, tego wskaźnika przez, e, przez host. Dobrze, to samo zrobiłem dla Y, jak widzicie. E, również sobie zrobiłem to dla distance, który będzie ściąganymi danymi z karty, ale tym razem jest to CUDA Host Register Portable. No i to samo zrobiłem dla sinusów, który nawet tutaj nie używałem. Słuchajcie, ja zakomentowałem ta, to, tę część związaną z inicjalizacją danych. E, też po to, żeby trochę skrócić czas samej inicjalizacji, bo ja za chwilę będę po prostu robił to dla dużej ilości danych. E, chciałem po prostu oszczędzić czas, ale gdyby ktoś chciał, to sobie odkomentuję tę część i w sposób niepolecany, jeśli chodzi o s-, o losowanie danych, danych, bo to jest oczywiście inicjalizacja samego generatora w stylu C, plus jeszcze, e, wylosowanie danych w postaci minus jeden i plus jeden zapisywanych do X i do Y. W ten sposób można to zainicjalizować. Dlaczego, dlaczego ja nie polecam tego sposobu? Po pierwsze, jak już miałbym tego typu problem, to pewnie zrobiłbym to za pomocą biblioteki, która w CUDA sama te rzeczy zrobi już po stronie karty, ale jeszcze tego nie wiemy, jak to zrobić. A po drugie, zrobiłem to dlatego, że to jest stosunkowo prosty generator, a nie interesuje mnie jego wydajność albo poprawność, jeśli chodzi o wymagania choćby kryptograficzne. Więc jak on jest wystarczający i dzięki temu, że ma zasiew, to mogę mieć wyniki powtarzalne, to czemu z niego nie skorzystać? Ja go zakomentowałem jeszcze raz, dlatego że chcę trochę czasu oszczędzić na wykonaniu programu. Dobra, zaczynamy pomiar, słuchajcie, dla G P U. Podobnie inicjalizuję sobie również dane dla, jak widać, device'a, tak, czyli dla urządzenia. To samo tutaj robię, jeśli chodzi o inicjalizację. I teraz tutaj taka sztuczka, ja wiem, no, wydaje mi się, że fajna, e, polegająca na tym, że stosuję listę inicjalizacyjną i do tejże, w tejże liście inicjaliza-, inicjalizacyjnej podaję wskaźnik na wskaźnik, bo przecież tego wymaga CUDA malloc, jeśli chodzi o alokację pamięci. No i po kolei for w języku C plus plus, e, przynajmniej od C plus plus jedenaście, no wykona mi taką operację, że za każdym razem będzie przypisywał przy każdym obiegu pętli do tego P T R-a, e, tenże wskaźnik na wskaźnik i bardzo ładnie będę mógł przekazać to do CUDA malloc. Oczywiście znów sprawdzam CUDA check error, czy nie zrobiłem jakiegoś błędu, czy nie alokuję jakiejś dużej pamięci, a może ten wskaźnik jest jakiś, nie wiem, lewy, jak to mawiają. Więc sprawdzam to już od tego momentu, kiedy wiemy, wiemy jak obsłużyć błędy. Dobrze.
Kopiowanie danych asynchroniczne. E, sprawdzamy błędy, drugie kopiowanie asynchroniczne, odpalenie kernela, widzicie sami, sprawdzenie na początek, później e, pobranie informacji, czy być może to wywołanie asynchroniczne nie spowodowało błędu. Później ściągam te dane, tak. Po tym jak już je ściągnę, to zwalniam pamięć, tak. Też to podejście takie z, z listą inicjalizacyjną. Później pobieram czas wykonania na G P U, to samo na C P U, końcówkę już znacie, tak. Dobrze, zróbmy sobie w takim razie kompilację tych programów dwóch, zaraz z drugim się też zajmę, ale na początek zobaczmy, jak to działa, jeśli chodzi o samo funkcjonowanie. No, dość szybciutko to zrobił, siedemdziesiąt jeden milisekund, wykonał operację. Ja dla porządku jeszcze make profile zrobię, tak, jednego i drugiego. W tym przypadku to jest main N V V P. Main N V V P. To jest tak, powiedziałbym, dla, dla porządku i odrobienia lekcji. Tak? Już nawet nie będę może szczególnie się tutaj znęcał nad samym powiększeniem. Chcę Wam tylko pokazać, że rzeczywiście są dane transferowane asynchronicznie. Nie, jednak będę musiał zmniejszyć, bo chcę pokazać, że odrobiłem lekcję. Zobaczcie, dane są asynchronicznie kopiowane, kopiowane, pamięć jest przybita, więc wszystko jest w porządku. Wykonałem to dobrze. Tak? Zrobiłem to najlepiej, jak umiem. Tu mamy kernel. Kernel jest stosunkowo szybki, bo tam i, da, i samych obliczeń nie było zbyt dużo. No jak widać, jeśli chodzi o transfery pamięciowe, to one są w większości tutaj w stosunku do kernela. Dobra. Także nic specjalnego, powinniście wiedzieć, jak to się robi. Powinniście to znać. Ale teraz przejdziemy sobie do Unified Memory i zobaczymy, jak to zrobić. Początek to jest skopiowany jeden do jednego ten program. Tu się naprawdę nic nie dzieje. Dla niedowiarków diff, main, C U, diff, e, przepraszam, main, U M, C U, tak? Pokazał zero, znaczy, że różnic nie ma, tak? <laughs> Nie ma, naprawdę nie robiłem tu żadnych e, jeszcze operacji. Ale teraz będziemy przechodzili do definiowania sobie dostępów, słuchajcie, w trybie Unified Memory. Pierwsza rzecz, która nas uderzy, to jest, słuchajcie, taka, że w Unified Memory nie mamy podziału na wskaźniki, które są po stronie karty i wskaźniki, które są po stronie hosta. No, to będzie oznaczało, że ja mogę sobie te wskaźniki zainicjalizować w ten sposób, powiedzieć, dobra, mam sobie x, mam sobie y, mam sobie jakiś distance, mam sobie jakiś sign.
Tu sobie je oczywiście też zainicjalizuję. Pyk. Y. Distance i sign. Ale teraz jeśli chodzi o inicjalizację takiego wskaźnika, będę musiał to zrobić nieco inaczej. Bo zamiast CUDA host alloc, ja będę musiał zrobić w tym miejscu CUDA malloc managed. Managed. Dobra. I wskaźnikiem będzie mały x, czyli to się nie zmienia. I teraz słuchajcie, w tym miejscu będą inne flagi, bo taką flagą będzie sensowną w tym miejscu CUDA mem attach global. To będzie oznaczało, że w każdym kontekście CUDY ja będę mógł e, skorzystać z tak zaalokowanej pamięci. I teraz słuchajcie, przynajmniej jeśli chodzi o Y, to samo. Tak, tu się nic nowego nie będzie działo. No dobrze, X i Y to były dane, które miały być czytane. Tak? E, co będzie działo się z innymi danymi? No słuchajcie, to samo, tak? Czyli będę mógł zrobić też tutaj distance, a tutaj będzie jeszcze sign, tak? Sign, tak, dobra, niech będzie. No yy, tak, gdyby ktoś to odkomentowywał, to żeby nie było wątpliwości, mimo tego, że jest zakomentowane, to pozwolę sobie poprawić ten kod. Tak, dobra. Jedziemy dalej. <laughs> Słuchajcie, oczywiście start G P U, ale teraz powstaje pytanie, to po co mi są te wskaźniki na, po stronie host, po stronie device'a? Ano, drodzy moi, są zbędne. E, żeby nie było wątpliwości, to ja na razie je zakomentuję, żebyście zobaczyli że rzeczywiście, że są zbędne. Tak? Okej. Dobra. E, czy ja muszę zaalokować pamięć? E, no, oczywiście, że muszę zaalokować pamięć. Nie ma e, wątpliwości, tylko zaraz, gdzie ja już to zrobiłem? Przecież ja już to zrobiłem tutaj. CUDA malloc managed. No właśnie. To znaczy, że ja tej pamięci też nie muszę tutaj alokować. No, dobrze widzicie. Do tego miejsca zobaczcie, jak się nam kod uprościł. Bardzo mocno. Dobra, jedziemy dalej. To teraz tutaj nie potrzebuję też mieć x-a dużego, tylko potrzebuję mieć takie e, dane, takie wskaźniki. I sign. Spoko. Dobra, czy ja potrzebuję transferować dane? Nie, nie potrzebuję, bo to robi mi sama platforma automagicznie za pomocą kanałów D M A. I to jest zbędne. Czy ja potrzebuję takie dane zwolnić później? Tak, no to to ja muszę zrobić. Oczywiście, bo było malloc, no to muszę też je zwolnić, tak? Nie ma, nie ma wyjścia.
<clears throat> Przepraszam. Distance w porządku, jeszcze sign. Dobra, jedźmy dalej. A, nie mogę zapomnieć o jednej rzeczy, bo tak, uruchomiłem sobie kernel. Kernel się uruchamia asynchronicznie. No to przepraszam, ale ja będę musiał poczekać na to, aż kernel się skończy. Czyli będzie CUDA check error, CUDA device synchronize. No i tutaj mamy pewien problem, ale zaraz ja o, nich, o nim opowiem, tak? Tutaj sobie wpiszę na razie to duże, żeby nie zapomnieć, ale to nie jest coś, co nie będzie działało, żeby to było jasne, tylko będę chciał was ostrzec przed pewną rzeczą. Dobrze. Tutaj mamy sign, tutaj będzie koniec zabawy z G P U, zatrzymanie. Nie potrzebuję CUDA FreeHost. To było do poprzednich wywołań do pamięci przybitej. Spoko. E, czy to wszystko? Chyba tak. No nieźle. To się bardzo mocno uprościło. Make main U M, tak? Albo nawet make po prostu, bo on będzie wiedział, że się dane nie zmieniły. No tak, jakiś błąd, ale to normalne. Eee, sign. Dobra, make. Spoko. Spróbujmy uruchomić to. No dobra, a jeszcze maina zwykłego. No, ciut wolniej. No, ciut wolniej ten y, Unified Memory pracuje, ale przyjrzyjmy się, jak on działa. I tutaj słuchajcie, y, pozwolicie, że ja przez na chwilę przełączę y, zestaw kolorystyczny na moim hoście, bo y, mimo tego, że będę to pokazywał za pomocą N V y, Profilera, to e, tam jest takie miejsce, które się po prostu nie wyświetli, bo zestawy kolorystyczne nie będą dobre. Dobra, make. E, zrobione. Make profile. Tak, dla maina zrobił, a nie zrobił dla main. A zobaczmy. Nie zrobiłem dla... Aha, profile U M. No dobra. Tak, ja wydzieliłem sobie profil U M. Dobrze, i teraz sobie wyświetlam ten profil N V V P, tak, make, main, tak, U M, N V V P. Dobra, jedziemy. Bum, bum, bum. Chwilkę trwa. Dobra. Teraz przyjrzyjmy się, co on tutaj namalował.
Eee, po pierwsze, zobaczcie, tu się coś dzieje. Co tu się kur-, no tam CUDA, malloc, manage w porządku, ale co się kurczę tutaj dzieje? U, jakieś kolorki. Ale o co tu chodzi? No zaraz, ten niebieski. A, to jest jakiś problem z z trafialnością strony. No. Aha, no dobra. Tu jest trochę czerwonego, a tu jest jakiś zielony. Hmm. I zobaczcie, ten kernel też się wydłużył, jeśli chodzi o działanie. No tak, no bo on w międzyczasie dokonuje transferów pamięciowych. Czyli pamięć typu Unified Memory, co widać zresztą tutaj, w tle dokonuje transferów danych. W tle. No i ładnie w tym N V V P będzie można sobie zrobić profil i zobaczyć, a tutaj nic nie zrobiłem, jeśli chodzi o optymalizację, co się będzie działo. No widać, że są błędy trafialności w stronę. Dobra, kolorowe. A teraz jak to jeszcze zobaczyć? Jeszcze można zobaczyć tak, nvprof, tak, i main U M, tak. I zobaczcie, tutaj się pojawił taki dopisek, że mamy co? Jakieś problemy z trafialnością strony. No niestety. To jest coś, z czym się trzeba będzie liczyć, jak już będziemy mówili o optymalizacji tego kernela. I po, podpowiem Wam, że będzie można zrobić bardzo, bardzo dużo, na przykład podpowiadając sterownikowi, słuchaj, na początek sobie zakeszuj na przykład no, gigabajt danych, tak, albo tam pięćset dwanaście mega, żeby on w międzyczasie sobie potrafił w, z, z dużym wyprzedzeniem przeczytać te dane, albo żeby wiedział, że w międzyczasie, posiadając copy engine, będzie mógł, czyli silniki do transferów danych, kiedy kernel będzie liczył, on będzie w tle dokonywał transferów tychże danych. Także będzie można poinstruować sterownik, żeby zrobił to dla nas wydajnie. Zwróćcie uwagę, że cały czas używam słowa poinstruować, bo to nie będzie wymuszenie. To będzie tylko taki hint do sterownika samej karty, mówiący mu, słuchaj, w ten sposób możesz to zoptymalizować. Ja w tej chwili tego nie będę pokazywał, bo chcę Wam pokazać coś innego, słuchajcie. Zobaczcie, otwieram sobie program C U, ten zwykły main, tak, gdzieś na samym początku. Spróbuję sobie zwiększyć ilość pamięci. Zrobię to tak bardzo naiwnie, przemnożę to przez trzydzieści dwa, tak? Dobrze, to samo zrobię, słuchajcie, dla main U M, tak, C U. No bo przecież twierdziłem na samym wstępie, że będę mógł transferować duże ilości danych. Zaraz zobaczymy jakie, ale skompiluję oba programy. Chwilkę to potrwa. Odpalam pierwszy program, czyli maina. Bum. I co?
O, no, muszę poczekać, tak? Czekam, czekam. Czekam. No dużo mu tam dołożyłem do pieca, zaraz policzymy ile. O, i zobaczcie. Linia sześćdziesiąta ósma, CUDA Error Memory Allocation, out of memory. Jeszcze przyjrzyjmy się gdzie. sześćdziesiąta ósma linia. To jest tutaj gdzieś. Czyli widać, że któraś alokacja albo X, albo Y, albo distance, albo sign się nie powiodła. Mogę to oczywiście rozpisać, żeby się dowiedzieć, ale to nie jest istotne w tej chwili. Pozwolicie, żeby później jak będę komitował, to żeby nie zostawić wam takiego babola, to ja wam go tutaj usunę. Ale to samo teraz zróbmy z main U M. Uwaga, taki sam rozmiar danych. Popatrzcie teraz. No też, no wiadomo, bo dużo, no ale chwila, dajmy mu chwilę, zobaczcie, zrobił. sześć sekund to trwało, ale zrobił. Przetworzył dużą ilość danych. To teraz przyjrzyjmy się, jak dużą. Ile ja tutaj transferowałem. No to było trzydzieści dwa megabajty elementów. Dobra, liczymy. Czyli było tak, trzydzieści dwa razy tysiąc dwadzieścia cztery to będzie kilobajt, razy tysiąc dwadzieścia cztery to megabajt, razy tysiąc dwadzieścia cztery to będzie gigabajt, tak? Hmm, a ja mówiłem, że megabajty, dobra. I teraz tak. Dane, które były transferowane, to były cztery kontenery po floaty, więc razy cztery, tak? Hmm, chyba tyle. Dobra, jeszcze to sobie zamknę w nawias, bo będę chciał podzielić przez wartość megabajtów. tysiąc dwadzieścia cztery do tysiąc dwadzieścia cztery. No pół megabajta, tak? Pół megabajta. Dobra, a teraz co się działo, jeżeli ja to sobie przemnożyłem przez trzydzieści dwa? No szesnaście gigabajtów. No super. Tylko tak się okazuje, że ta karta ma tylko cztery gigabajty. No więc w żadnym wypadku to się w tej karcie nie zmieści, jeśli bym używał pamięci przybitej. Nie da się. A zobaczcie, przy użyciu pamięci zunifikowanej jak najbardziej łyknął i nawet się nie zająknął, tak? Dobrze, ale wróćmy sobie do tej pamięci jeszcze e, zunifikowanej. Ja obiecałem wam, po pierwsze, to trzeba usunąć te komentarze zbędne. E, tego nie usunę, wiadomo dlaczego, tłumaczyłem to już, ale to, to pójdzie sio. Pyk. No dobrze, teraz to też pójdzie sio. Pyk. Teraz tak, to też pójdzie sio. Pyk. No wygląda na to, że wszystko. Dobra. Obiecałem wam, że wspomnę, dlaczego to jest niebezpieczne, żeby już nie używać dzisiaj CUDA Device Synchronize. Słuchajcie, od wersji dwunastej CUDA i od komputacji Tak zapiszę. I od computation, czyli S M S, tak, niech będzie. Od komputacji dziewięć zero to wywołanie jest deprecated, co oznacza, że ono będzie w przyszłości wycofywane. No, bez wątpienia jest ono ciężkie i może spowodować, że no, duże jakieś instalacje będą przez to mocno obciążone. Pozwólcie więc, że szybciutko, na podstawie wiedzy, którą już posiadacie, ja ten program poprawię, żeby nie trzeba było synchronizować za pomocą CUDA Device Synchronize. Jak to zrobię? Ano powołam do życia po prostu strumień. E, stream, przepraszam. Tak, T, na S jeden go nazwę. Teraz go skreuję. On przy-, przyjmował wskaźnik do samej kreacji. Dobra, co się tutaj zmieni? Ano tu się zmieni to, że będę musiał go umieścić w strumieniu, jeśli chodzi o obliczenia. Teraz tak, to wyleci, to będzie zbędne i będę musiał poczekać, aż w strumieniu skończą się prace. I słuchajcie, tego nie widzieliście wcześniej, ale ja o tym wspominałem, że y, można strumień y, odpytać, czy już wykonał całość prac. Albo w trakcie zniszczenia on po prostu wykona tę pracę i nie pozwoli się zniszczyć, dopóki nie wykonane będą wszystkie. A tutaj akurat ja nie potrzebuję takiego działania. Chcę to wam pokazać po prostu. Więc tutaj CUDA check CUDA. CUDA stream synchronize. S jeden, tak? No bo on się nazywał S jeden. No, nic mnie nie zwalnia z obowiązku, aby zrobić CUDA Stream Destroy. S jeden. I teraz tak. E, ja mógłbym zrobić tylko destrukcję tego strumienia i to by załatwiło temat, ale zdradzam wam jeden ciekawy tips. Tutaj wam tego nie pokażę. E, samo zniszczenie strumienia jest o wiele dłuższe, jeśli chodzi o czas, niż sama synchronizacja, a później tego strumienia przecież mogę ponownie użyć. Po co mam kreować wiele zasobów? Jeżeli będę miał dużo obliczeń, to będę mógł zrobić w ten sposób, że najpierw się synchronizuję, a później e, po prostu go zniszczę. Słuchajcie, teraz już to wywołanie z linii siedemdziesiątej szóstej jest zbędne. Ok? I zobaczcie, jak wygląda teraz ten program. No, początek prosty, później mamy co? Alokację pamięci. Nawet mógłbym to skrócić. A może nawet skrócę. Dlaczego nie? Przecież mogę zrobić tak. For Auto. To jest pointer, ale to jest pointer na pointer. Tak? To znaczy, że będę musiał zrobić tak. Y, distance i sign. <laughs> Zresztą nieużywany. No ale, e, przepraszam, lista inicjalizacyjna. Dobra, i w środku będzie CUDA check error, e, CUDA e, P T R, CUDA mem global. Boom, boom i nawet to będę mógł skrócić. I już, tak? Dobra, jeszcze tylko sprawdzę, czy się wszystko kompiluje, czy nie zrobiłem jakiegoś głupiego błędu. Chyba nie. Uruchomię sobie jeszcze main U M. Wiem, że chwilkę trzeba będzie zaczekać, ale już dajcie chwilę. Muszę być pewien, że zostawię wam kod, który nie będzie ubogacony o błędy. No tak, tam trochę się ruszył. Było sześć sekund, w tej chwili jest pięć z haczykiem. Temat został policzony. No słuchajcie, fajnie. Wszystko działa. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Ale teraz dla tych, którzy chcą rzucić we mnie pomidorem, to znaczy powiedzieć człowieku, dlaczego ty mi tego nie pokazałeś wcześniej? Przecież to jest takie proste. Tak? Po co tam stosować jakieś alokacje po stronie karty, po stronie hosta, a później to zwalniać, że to jest tylko pyk i już, tak? Że tu sobie zrobię ten CUDA e, malloc managed i taki sam wskaźnik jest po jednej i po drugiej stronie. Nie, ja nie byłem złym człowiekiem. Słuchajcie, to nie o to chodzi. To chodzi o to, że jak już później będziecie robili optymalizację kernela i kernel będzie bardzo intensywnie korzystał z pamięci, to trzeba będzie mieć w swoim przyborniku z narzędziami również te e, umiejętności alokowania pamięci przybitej, po to, żeby można było sobie takie kernele zoptymalizować. Stawiam nawet tezę, że jeżeli twoja praca się mieści w karcie, jeśli chodzi o objętość, to o wiele lepszym rozwiązaniem będzie zastosowanie pamięci przybitej, bo ta platforma nie będzie wtedy wykonywała braku trafień w strony, do których trzeba się będzie później jakoś ustosunkować. Ja w tej chwili tego nie robię, bo filmik i tak już wyszedł troszkę dłuższy niż zakładałem. Na dzisiaj dziękuję. Komentujcie, napiszcie mi w komentarzach, czy to jest potrzebne, to co tu wyprawiam. Dajcie mi uwagi. No i trzymajcie się.